Witajcie ludziska, z tej strony Dajashi i witam was w Wizard Wizard. Bez zbędnych ceregieli. Przejdźmy dalej. Widzicie, jesteśmy na dole tym takim ma małym magiem. Z strzałkami chodzimy, do góry, dobry skok. Księżniczka została zamieniona w statuę, pomóż! No, tu mam tę księżniczkę. Straszny mężczyzna chce... Yy, coś tam, coś tam, coś tam. Coś tam, coś tam, coś tam, że mamy nie, nie dopuścić do tego. Okej. Okay. Czemu wyglądasz jak punk? Hmm, okej. Słyszysz to? Bla, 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 bla. Wearing all red. Mężczyzna, który y, porwał księżniczkę, jest cały ubrany na czerwono. Okej. Okay. Tu jest zamknięte, więc musimy dostać klucz, który jest tutaj na dole. Hop! Jest! Jeszcze u góry mamy licznik y, śmierci, to jest to dead count. To lewy górny róg. No znowu, czemu wygląda, że punk? Będziemy się starać, żeby było jak najmniej. Hey cutie, what's a number?
Ha! Gay!
Gay. Co piękny, jaki jest twój numer? Eee. Deal gonna save the prayers, man. Okej. Krowa. Nie myśl o tym, żeby uratować księżniczkę, jest moja. Obserwuję cię. Mu. Okej. Kurde, chybiłem. Pyk. I'm lost. Zgubiłem się. Okej. Musimy uważać, żeby nas nie zabiło. Ah! Jest. Spóźniłem się! Hmm. No, no bo... No ludzie, no... Aha! Myślałem, że mi do... Dobra. Trzy D też nieźle. Huu. Hmm. Dalej. Sound so all make. Czy wiesz, jaki dźwięk wydaje sowa? Uuu. Mm. <laughs> A! Dobra, jest dobrze. Poczekamy. I klucz jest! Dobra. zero jeden zero jeden, blablabla. Kod binarny. Hmm. Nie, nie nam znów tak świetnie, tak myślałem. Spróbuję przejść wszystkie dwadzieścia pięć poziomów. No ile dam rady. Jak na razie idzie, dobrze. Dobra. Hop. Jest, kolejny poziom. Teraz młoty. Hmm. Mniejsza. Eee. Mm. Dobra. Co tam gość powie? Lighting board. No fajnie. I hope someone finds the princess. Okej. Kurde. Lol. I'm the princess. No, zgubił. I love microtransactions. Ty sprzedajna świnio! Jest za korupcją. La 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 la. A gościu brzdąka na gitarze, fajnie. Mm, hop. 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 Okej. Spacerkiem. Pyk. Kolejny poziom, piętnasty. Okej. Teraz musimy poczekać. Pum. Znowu. Biegiem! Lecimy, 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 szybko, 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 szybko. Jest! Zdążyliśmy. Okej. Pyk. Kurde. Prawie. O. Hop. A. Git. Dziewięć, no. Dziewięć. No dziewięć razy zginąłem, nieźle. Pamiętam, mój rekord to był chyba dwadzieścia trzy. Póki co. Przebiłem ten rekord.
Stop looking at me! Przestań się na mnie patrzeć! No. Jest. Easy, easy, peasy. Płop. Kurde, dubstep. Pum, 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 pum. Przy samej mecie. Eee. No. Kurde, nie zdążyłem. Pum, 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 pum. Jest. Jedziemy dalej. Hop. Uff, dobra. Je jest! Okej. No fajnie. O, jest. Can I have the foot rub? Mm. Nie pamiętam, co znaczy rub. I have... Czy to ze stopą? Can I have... Czy mogę mieć coś tam ze sto... Mogę mieć ze stopą. Hmm. Kurde, ten głupi mak. Eee, głupie shurikeny! Czy to to jest? Czy piły, czy to to? Dobra. To jest yy, stara gra, już dość. Może z rok, może ma. Z Indie Game. Indie Game, no. Stworzona przez prywatnego gościa. Don't give up! You, you yet cute! Pedał. Nie poddawaj się! No. Darmowe kile. Okej, ktoś chce killa, darmowe kile rozdaje. Milimetry. Seriously, watch your head. Ważne, żeby patrzeć na głowę. Okej. Hmm. Pium. Milimetry!
Jest. Drop to the base. Aha. What? <laughs> Dziwna nazwa. I Air Control. Kurde, to jest trudne, bo to... No właśnie. Jest! Hmm, znowu to samo. You suck. Fajna motywacja. No. Eee, będzie mi dzisiaj głowa bolała od tych facepalmów. Nie, pójdę drugą stroną. No. Kur milimetry! Znowu. Ech, bez młota to nie robota, ale te młoty to już jest przesada. Hmm. <laughs> Uch. Może dobiję do pięćdziesięciu? <laughs> Jest! I teraz walka z bossem! Mamy teraz badasowski y, Rocket Shot, y, Rocket Launcher i Spaceborg. Spacja. Arrrr!
Damn!
Już? O. Hmm. Wygląda, że to koniec. Mm. Aha, okazuje się, że księżniczka nie była zamieniona w statuę, tylko jeden z artystów wyrzeźbił ją. A ktoś znalazł księżniczkę y, dawno temu, kiedy ona spała. Y, I sądząc po obrazkach widzimy, że... Y, but hey, ale... Ale hej! Teraz mamy kick, a, kick ass gun! Czyli taki skurczysyński pistolet. No to dobra, i the end. Naciskam enter. Napisy końcowe. No, kończyliśmy z wynikiem trzydzieści jeden, no nie jest tak źle. Yy, link będziecie do tej gry mieli w opisie. Spróbujcie pobić ten rekord i chwalcie i możecie się pochwalić w nim w opisie, równie, yy, w komentarzach, przepraszam. No i zachęcam was yy, do właśnie do lajkowania, do właśnie do subskrybowania, do komentowania. No to nic. No to trzymajcie się, cześć.